Jak już wiecie, jestem ogromnym fanem Groka i Elon Musk podał informację, że po czwartego lipca, dzisiaj jest trzeciego lipca, jutro jest czwarty, będzie premiera nowego Groka, który podobno ma być fantastyczny i być najlepszym modelem do, do kodowania. Więc jakby nie przynosimy dzisiaj do stołu bezpośrednio informacji o tym modelu, tylko raczej informacji o tym, że dużo może się wydarzyć jutro i, i, i w kolejnych dniach. Warto na to poczekać.
Data nie, data nie jest przypadkowa, co? <laughs> czwartego lipca to jest Dzień Niepodległości w Stanach.
A wiesz co, myślę, że tak.
Wielkie święto jakby.
Tak, tak. Tutaj wiesz, jeszcze jest dużo pewnie kontekstów, pan Elon z panem Trumpem, ostatnio historia, rozbrat, później znowu sytuacja i tak dalej. No być może jest to, być może jest to, jest to, jest to powiązane właśnie z Świętem Niepodległości. No zobaczymy jutro. Zobaczymy jutro, szanowni państwo. Obserwujmy, co pan Elon Musk przyniesie do stołu. Ja bym, ja bym chciał jutro akurat, bo będę miał cały weekend do, do, do zabawy, a obecnie bardzo dużo, chyba najwięcej używam właśnie Groka.